Przeziębienia i stan zapalny.
Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. W ciągu najbliższej doby nad Polskę nasuwał się będzie front atmosferyczny, ale co ważne, będzie to ciepły front atmosferyczny, który sprowadzi do nas właśnie ciepłe powietrze, ale też i sporo chmur deszczowych, które jutro w większej części kraju będą dawać nam miejscami się we znaki. Zacznie padać już w nocy i to praktycznie wszędzie. Opady nie powinny pojawiać się tylko na krańcach południowo-wschodnich. Najchłodniej będzie w Zakopanem, tutaj zero na termometrach, a w Szczecinie będzie najcieplej siedem stopni. Wiatr słaby i umiarkowany. Ostrzegamy kierowców praktycznie w całym kraju. Tutaj, gdzie będą pojawiać się opady, drogi mogą być śliskie. Jutro chmur nad Polską będzie sporo. Będą to chmury frontu atmosferycznego, które będą przynosić nam przelotne opady deszczu. Nie czekajmy na deszcz ze śniegiem, bo temperatura będzie raczej wysoka. Jutro na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce zachmurzenie całkowite. Od dziewięciu przez dziesięć do nawet dwunastu stopni. Wiatr będzie słaby z umiarkowanymi opadami deszczu, ale też i szansą na słońce. Wiatr będzie słaby, a temperatura tutaj będzie najwyższa dwanaście, miejscami nawet trzynaście stopni. Ostrzeżenia dla kierowców w całym kraju. Jednak będzie padać, na północy zwłaszcza intensywne opady i w centrum kraju też proszę uważać. Warunki biometeo tutaj, gdzie najwięcej chmur będą niekorzystne, na krańcach północnych, południowych obojętne. Temperatura odczuwalna raczej zbliżona do tej na termometrach. Kolejne dni to będzie powiew wiosny. trzynaście, czternaście stopni w piątek i tutaj bez opadów, dużo słońca, naprawdę pogodny dzień. W sobotę chmury w całym kraju i to chmury deszczowe. Temperatura też dodatnia dziesięć, jedenaście, nawet miejscami dwanaście stopni, wiatr umiarkowany i słaby. Kolejne dni będą jednak chłodniejsze. W niedzielę w centrum i na południowym wschodzie zachmurzenie całkowite i opady deszczu od trzech do siedmiu stopni. W poniedziałek nawet pojawi się akcent zimowy, to na krańcach południowych. Tutaj opady śniegu. Temperatura wyniesie od zera do dwóch stopni. We wtorek bardzo pogodnie i słonecznie, bez opadów. Od jednego do trzech stopni. Na krańcach zachodnich nieco więcej chmur niż w pozostałej części kraju. Sprawdzamy raport smogowy, bo tak on wyglądał o poranku. W niektórych miejscach stan jakości powietrza nie był najlepszy, a tak to wygląda w tym momencie. Więcej szczegółów w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.
Na program.